Cześć, nazywam się Agata Dzikowska, pracuję w firmie Margo Worldwide w Poznaniu. Przyjechałam na kurs coachingu, żeby zdobyć zawód coacha i, i zdobyć nowe umiejętności i kompetencje. Z wykształcenia jestem też psychologiem. Otrzymałam od Norman Benett o wiele więcej niż oczekiwałam. Przed kursem coachingu dostałam taką informację, że, że nie wrócę z niego już taka sama. Przez chwilę zastanawiałam się, co, co to oznacza, teraz już, już dobrze wiem, co to oznacza. Dla mnie to jest duża, duża zmiana, poszerzenie mojej samoświadomości, poszerzenie moich kompetencji, akceptacji, ogólnej, ogólnej oceny świata, siebie. Zupełnie inaczej postrzegam teraz wiele, wiele spraw w moim życiu i jestem bardzo wdzięczna temu, co, co otrzymałam. Otrzymałam tego, tego naprawdę o wiele więcej. Moje oczekiwania były, były inne, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Chciałabym zarekomendować kurs w Norman Benett, ponieważ był on do mnie, dla mnie wspaniałym doświadczeniem. Chciałabym zaprosić wszystkie osoby, które chcą poszerzać swój rozwój osobisty i iść tą ścieżką do wzięcia udziału w takim kursie. Dziękuję.